Taktyka szybką bramkę.
Dawaj, pisar. Hugo, no! Wróć!
Dobrze.
Dawaj! Pisar!
Nie ma nikogo. Wjebać brama, później obronę Częstochowy zrobi.
No. Autobus, kurwa.
Rosomaka postawi.
Rosomaka <laughs>
Pisar zajedzie Rosomakiem. Wywalczył aut. Patrz, ten dalej.
Ale...
Brawo, bramkarz.
Rysie, kłóć się.
O, nie popisał.
Kto to kurwa był? Gonzo?
No! Kurwa, środek.
Nie, to się dopiero zaczęło.
Co my kibice tu przeżywamy, to oni nie wiedzą. Chuje jebane, se grają, a my siedzimy.
Oni sobie grają, my przeżywamy.
Proszę?
5 minut znowu,
tak?
Oby ten kot czarny nie przyniósł pecha.
To wam powinien przynieść pecha, a nie im.
No wiemy. Wiesz, my tu jesteśmy. <laughs> Proszę, pójdziemy.
Nie wiem. Nogę może złamać albo co.
Ale zrypał to. Mógł
Teraz puścić, tu Pawelce puścić, kurwa. Ja!
Jakby zamachnął się z pierwszym tamtym.
To jest, można gdybać.
Gdyby Hugo strzelił wtedy.
Może na następny mecz czekają.
Od początku.
Przyszli wcześniej.
Jest, kurwa.
Wjazd, kurwa, zrobił na chatę.
Stresowałam się.
Jest bardzo stresujące.
Mówię, my tu przeżywamy, oni sobie tylko grają.
No właśnie.
O, znowu Pisar dostał.
Bo ja dostanie i z głowy.
No we dwóch!
Sam.
Cooperation! No i co, do środka do Grakomu. O
O, 2 minuty.
Aż w Lazio to poczuli.
Marcin, która minuta?
Trzecia 24.
Mówiłam, że będą karne.
Rysiek! Nie wychodź!
Ile on powiedział, że minut?
Jak się cofa.
Nie, bo mu kurwa za kołnierz wpierdolą.
No kurde, ładnie leciała, ale co z tego?
Ale próbuję, próbuję i...
Po co nam stoi ten kola?
Nie mógł się odsunąć? Nie bał się?
Idź go tam od tyłu zaatakuj i niech...
No.
<laughs> Gdzieś ja tylko odsuń się.
Kurde, ten też niepotrzebnie stał.
Kurwa, te karne będą. A idź, dejże spokój.
No i mówię ci, że od pisara będzie wszystko zależało i trafnął poprzednio.
Kowalec znowu bramkę, próbuję. No, za szybko.
No i znowu roż.
A to jest samolub.
No bo chcieli bohaterów.
No ale...
Wiadomo, że z daleka to się zdąży nastawić na bramce, że to piłka leci. Lepiej z bliska, nie? Bo to jak to jest?
<laughs> Wojtek, jak ty?
Porozmawiajmy. O, o.
Patrz.
Widzisz, zapeszyłaś.
Nie zapeszyłam.
Twoja wina.
To przez kota.
To wszystko wina kota. Czy ja się speszyłam, mocno wolno zostałam przez kota.
Tak.
Kurwa.
O kurde, nikogo nie ma.
Dobrze, wracają się.
O, dobrze, dobrze, dobrze.
Brawo, Gonzo. Jezu.
Dobrze, Rysiek.
Boże.
To nie było out?
Wyszła rożny.
No właśnie.
Kurwa, nie nagrałem tego, jasny chuj.
Ładnie Rysiek zainterweniował i tyle.
Nie wiem, przecież ten mecz.
Rysiek, strzelaj!
I co? No ja